Basen sportowy, brodzik dla dzieci, leżaki i parasole czekają na wszystkich odwiedzających Park Wodny Nemo. Rozpoczyna się sezon wakacyjny, a to oznacza, że najmłodsi będą mogli skorzystać z atrakcyjnej oferty przygotowanej specjalnie dla nich.
Co prawda astronomiczne lato rozpoczyna się dopiero 21 czerwca, ale my w Nemo Świat Rozrywki z akcją Lato ruszamy już dzień wcześniej, czyli 20 czerwca. Zapraszamy wszystkie dzieci oraz młodzież szkolną z Dąbrowy Górniczej do skorzystania z bezpłatnego wejścia na basen. Wystarczy mieć tak naprawdę ze sobą ważną legitymację szkolną i pokazać ją u nas w kasie, żeby cieszyć się 2 godzinami pływania zupełnie za darmo. Oferta Lato w mieście obowiązuje od poniedziałku do piątku w godzinach 8-18, ale z racji tego, że jest to dwugodzinne pływanie, no to ostatnie wejście na basen odbywa się o godzinie 16. Natomiast w soboty wejście od 9 do 16, no i adekwatnie ostatnie wejście o godzinie 14. Tutaj informacja dla naszych najmłodszych gości. Dzieciaki do 13 roku życia mogą korzystać z tej promocji pod opieką rodzica lub opiekuna prawnego. Wtedy taki opiekun wchodzi na basen za okazaniem biletu normalnego lub ulgowego z uwzględnieniem 20% zniżki. Pod koniec czerwca, 28 dokładnie, kolejna noc saunowa w Nemo Świat Rozrywki, w tym razem pod tytułem W 80 dni dookoła świata. Dla naszych gości przygotowaliśmy wiele tematycznych seansów saunowych, właśnie związanych z podróżami i przygodami. Będzie m.in. przygoda do, a właściwie podróż do romantycznego Londynu i romantycznego Paryża. Będzie Czarny Ląd, Sahara, a także Kraj Kwitnącej Wiśni. Bilety na tematyczną naszą noc saunową w Nemo wciąż są dostępne, a szczegóły znajdują się na naszej stronie internetowej i na naszym Facebooku. A dzień później iście wakacyjna impreza, czyli powitanie wakacji w Nemo Świat Rozrywki. Chcemy, żeby ta impreza była specjalna i taka uspokajająca, czy kojąca właściwie ten długi rok szkolny, bo zdajemy sobie sprawę, że zarówno dla uczniów, jak i dla rodziców ten rok był być może męczący, dlatego przygotowaliśmy dla nich mnóstwo atrakcji, a także takich sportowych wyzwań. Będzie siatkówka wodna, będą wszelkie atrakcje związane z pływaniem, z biciem własnych rekordów. Także szykuje się dzień pełen wrażeń i mam nadzieję, że tego dnia nikt się nie będzie nudził, a każdy tutaj w Nemo znajdzie coś dla siebie.
Zbliża się kolejna fala upałów, zatem zachęcamy do odwiedzenia Parku Wodnego Nemo, gdzie skwar nie straszny.